Manko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Life is Strange, już ósmym odcinku z naszej bardzo fajnej, przygodowej y, historii. Historii pewnej dziewczyny z pewnego koleżu. Uh, nie pamiętam za bardzo o co chodzi, ale chyba o to, że jesteśmy. Ja mam po prostu przyszliśmy na lekcję, więc. Więc czemu nie? Okej, okay, mamy pana dyrektora. Porozmawiajmy z nim. Dobra, eee, może powiedzmy, przyznajmy się, może. There was just a lot going on. With the fire alarm and everything. Yes, but you were distracted by something else. I can't focus when I'm scared. Please don't say that. There's nothing to be scared of at Blackwell Academy. Our head of security is overseeing a new era of campus safety. Okay. Drench, okay monitoring. Mr. Madsen already treats everybody here like they're under surveillance. Wait, wait. Do you see a pattern here, Max? Dobra. Zaczynam od razu widzieć od rozmowy, kurde. Od razu się nie odzywam, nic nic nie gadam. No ale co, co poradzę? No i co? Pokręćmy się, poszpędajmy się jeszcze trochę, no i co? I będziemy mieli do pokrycia nowe rzeczy, tak? Another chance for Nathan Prescott to dose somebody. Courtney. Ciao, okay. Max. <laughs> no photos, please. I have to come up with a guest list for a Vortex Club soiree. Really? Oh, like you care. You're nie right. I don't. Making my guest list easier. Ciao. Pesky ich ten klubik. Jest Samuel. Nie mogę z nim pogadać. No, trudno. I mi też nie. A łazieneczka, męska też nie. <laughs> Roy, David. Rozmawiamy chwilę. Ok. A powiedzmy, że nie. Możemy powiedzieć sobie tak, bo. On i tak już wie, będzie wiedział i tak od tej kobiety. Nie, no, to teraz bust me now, Mr. Manson? Even nie not that much of an And I am sorry about yesterday. I was wrong, okay. but upset. Cannabis is not a big deal to you, but it has been to Chloe. You're a combat Nie mm nie, -hmm. Dobra. She's no threat to you. If I didn't care about her, I wouldn't care at all. When I was her age, I was She's better than that. All you kids are. So is Kate Marsh. Okay? Walsh, o co chodzi Kate? Spytajmy się, no bo może mm -hmm. She's another matter entirely. Kate hasn't done anything wrong. Max, this isn't just about Kate Marsh. is for the safety of all Blackwell students, including you. That'll take more than surveillance cameras. To będzie więcej niż pani Grant i jej petycja, aby znaleźć zaginionych studentów. Czy to nie jest twoja odpowiedzialność jako szefa bezpieczeństwa? Chyba wiesz coś o Rachel Amber, co nikt inny nie wie Nie chcę już z tobą walczyć. Nie chcę już z nikim walczyć. To wszystko, Max. No dobra. I tyle. Plakat, plakat. Wszędzie jakieś plakaty. Jezu. Dobra, idziemy chyba. Na tę stronę. No, może tu jeszcze z tymi gośćmi możemy pogadać. A!

It reminds me i have to score some weed from Logan, Science Zobaczmy, Warren. hi miss grant funny i was just thinking about okay you, Max. it's too bad you didn't sign the petition every signature counts and yours might be the one that decided i'm <seas> just <Stjęcio>. thinking about all the autumn photos i want to take oh this is my favorite time of year

Moja seria sobie radzi nawet nieźle, jak na to, jak na mój kanał, też na to, że nie jest duży, to, to ktoś tam to ogląda, ktoś łapkuje, ktoś się pyta, kiedy następny odcinek. Bardzo fajnie, bardzo mi miło, co nie? E... Bardzo miłe, bardzo miłe, dziękuję. Tak chciałem powiedzieć, możecie napisać jakiś komentarz o tym. Czy wam się podoba seria? Czy lubicie? Albo jakiś po prostu komentarz dla zasięgu, bo komentarze bardzo mocno wybijają filmy, bo pokazuje to, że nie tylko łapki właśnie wybijają film, bo też komentarze i pokazuje to, że liczy się reakcja ludzi na ten film, prawda? Jeżeli ktoś komentuje, to znaczy, że jest bardzo interesujący. A jeżeli was nie interesuje, to możecie dać nawet w komentarzu napisać y, Max. I tyle. I tyle. I będzie git. Okej, okay, pa. Dobra. Co z tym Warrenem? Dobra. Dobra, co za większą. Większe limo pod okiem? Bo tak. W miałem chyba tylko tutaj, nie, nie aż tutaj. O kurde. Dobra, potas, potas. Ja nie wiem o co chodzi, nawet bo przegadałem. Potassium, it shall be. If this works, you get a free hog. Weird science. to Hey, Warren. Maxwell's... Asking me... Have daddy... Okay. A lot potassium. I actually think you should use a lot of potassium. I mean, a shitload. See? Look at that smile! You're going to become hmm. a scientist yet! Let's do this thing! Wow. She blinded me with science. Yes! That was a blast! But, let's keep it a professional secret. Cool? Mm. No alright, and what is this Brock kmini here? Howdy, Brooke. Hi, Max. Making your daily rounds? I need to know if you can help with the potassium experiment. No can do, Max. I'm all about robotics, We're We're not Give me a drone over a beaker. Okay. Warren? I'm helping Warren with his latest experiment. Oh, I guess he needed a neophyte assistant so he wouldn't be threatened. But you came to his rescue anyway. Mm -hmm. Apparently it's my nature. Yet Warren ignores the experts right in front of him. Not that he would ask me for help anyway. Uh, again we meet, Brooke. This is true, Max. Drone. How was your drone? Miss Grant busted me flying it over the parking lot. Mm -hmm. She's all jacked up about surveillance bullshit. Like I was spying on Warren's new okay. car. You already planted a GPS on him? I borrowed the one he has on you. Okay. hate to and run, But don't let me get in your way so long. że you? po prostu źle mu pomogłem z tym. Może pani ta yy, Grant będzie wiedzieć. Hi, again, Miss Grant. Right back at you, Max. Experiment. Miss Grant. Can I ask you a possibly dumb science question? You know my stock teacher answer.

Okej, Warren. Hey Warren. Dobra i zobaczymy. Może trochę daleko się ma, ale co tam. Mało, mało znaczące. Chyba. Let's try it. O no proszę. I wyszło chyba. Eureka! Nie, bo to. Nie, na to na chemii. That was fun helping Warren. He's pretty cute when he's No, dobra. Idziemy, idziemy po prostu chyba na lekcję już. No ładnie. Szafka, o, możemy sobie otworzyć szafkę naszą. To jest nasze, nie? Nie tak. tak. Raczej, że tak. A, bo ona ma cały czas otwartą. na tak. Czekaj.

I stepped in between David Madsen barking all up in Kate's face about something. She doesn't deserve that. Okay. okay. <laughs> Mr. Madsen isn't the most gentle soul. Do you have proof he instigated the situation? My word isn't good enough? <laughs> the one time I choose not to take a picture. No, ta, no, a picture. My number one rule of photography. And Max? I promise this matter is being discussed by the faculty.

I just don't want Kate Marsh to become the next Rachel Amber. Rachel Amber. What does she have to do with Kate? With all her missing persons posters around, it's hard not to think of her. Rachel was nothing right. like. Me. Principal Wells said you had something on your mind you wouldn't tell him. You care to share? Nathan's bronyon. Hmm. i saw nathan with a gun in the girls' bathroom yesterday. i was too scared to go to principal wells. this is a serious accusation, max. so you don't believe me? i would never make something like this up. okay, so max. but it's easy to point fingers. if mr. Madsen claims you might be a pot dealer, as he did, should i believe him? listen, should i. excuse me, max. hello. To i tak nic nie dało, więc wolę chyba się cofnąć. Bo to bez sensu, guys, jeżeli. Jeżeli ja mu i tak powiedziałem o tym, a oni tak to Lowpistą. To tak powiem, że tylko No iż. to jest takie bez sensu. Powiedziałem mu o tym, a on nic.

With all her missing... Rachel was nothing. No, it's not right now. I'll tell you everything as soon as I figure it out. I'd like to believe that, Max. It just seems like there's a lot of drama around you this week. Listen, should I... that's Stella is smart to stay out of all the drama. You are out of control. Turn left, then right. Show me the love. How do I look, Taylor? You look like That's a great sketch of Dana. Daniel is the real deal. Allah. oh, <laughs> what What's up, Daniel? Waiting to draw Dana after Hayden gets his paparazzi on. I hope you like the sketch I did of you yesterday.

Posing Do you think problems? Max will be pissed? We're sitting at her desk. No time to oh, talk. I'm sure you should you should us. to the principal. I uh, give a Nathan. Thought. Here comes the mysterious Max. Okay, disguised as a pixie hipster. Like all the other precious Twee artists here, you really nailed me. Meow, bring out the claws. I love seeing chicks fight. Right. Can I sit at my table now? Max, myślał, że będziemy be buds. Fucking ha, ha. Hmm. No i teraz się widzisz jak zachowuje. Jak okay, jej pomogliśmy, i, uh... No cóż. Dobra. A. Mamy... O, jeszcze z nią możemy pogadać w sumie. O, no, on też jest spoko, więc. Hmm. Zdjęcie cyknęliśmy, Boże. Też takie trochę artystyczne, nie? A widzisz, tutaj mogliśmy ten ogarnąć sobie też. To też były pewnie zdjęcia jakieś... No ale przeoczyłem. Ciężko jest te zdjęcie czasem znaleźć. Dobra, no to siadamy w ławce i tyle. Zobaczymy. Let's see, right. Dobra zaraz tu będzie do roboty, coś czuję. Zobaczymy. Aha, Kate wychodzi gdzieś. Aha. No chyba, że Kate naprawdę ma coś z tym związanego i jest coś nie tak. Co mam zrobić teraz? A, idzie Warren do nas. Warren. Yeah. I saw Kate earlier and her eyes were puffy from crying. Kate has a lot on her plate. I did not know what to say and she, she didn't tell me anything. Okay, I know you love me, but Dobra. if you're not in this class, beat it. Everybody else, please sit Maybe down. I'm not to today and so little time as usual. I see all the usual suspects. Dobra, here. Anybody seen Kate Marsh? I think everybody has seen Kate Marsh by now. It's cool that Mr. Jefferson publishes. Own not feeling good sounds like you're giggling about a video gone viral maybe it involves a student or a friend okay i wonder how it would feel to have false images of yourself shot out all over the world for people to just touch you

Speaking of I guess Kate in is class now. There are a few souls here I'm worried about her. Like Max Caulfield, for example. Okay. I know can't wait to enter, right? I'm sure you read the syllabus like it was a Harry Potter book, so you must know today we're studying Kiro What's about contrast between light?

Aha, będzie chciała skoczyć, będzie chciała skoczyć z dachu. Ja pierdzielę, Dobra, ale moi drodzy, co będzie dalej? W następnym odcinku, Wybaczcie, że on to robię, ale no, to jest gruba akcja, i to jest dobry moment na to, żeby przerwać odcinek. Ja. Na szczęście nagram kolejny he he, od razu. A wy zobaczycie już jutro w kolejnym odcinku Life is Strange. Co się dzieje? Czemu Kate? Prawdopodobnie chce skoczyć z dachu no bo tak ludzie patrzą tam gdzieś. I czy naprawdę chce skoczyć? Albo już skoczyła. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja na kanale oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych odcinków. Cześć!